Cześć, mam szybki temat, że tak powiem, na darmowe pieniądze. Jest taka aplikacja yy, reklamowa, sprzedażowa, że tak powiem, czyli ogólnie sklep. Jest w bardzo prosty sposób, nie wymaga jakichś szczególnych danych wrażliwych, także zostań ze mną, zobacz, jak to się robi, jak to wygląda, chwilę o tym opowiem, także zapraszam Cię na materiał. Dobrze, aplikacja to jest tutaj widoczny taki sklep Vova, tu są jakieś bestsellery, sprzedaże, różne, że tak powiem, bajerki, różne są tutaj promocje. Sklep sobie można wszystko fajnie zobaczyć, vova kropka com. Różne, że tak powiem, rzeczy, można sobie coś tu znaleźć. A o co chodzi, jak to zrobić? Na dole w opisie <clears throat> zobaczysz yy, link referencyjny ode mnie, gdzie aby dostać yy, pieniądze, yy, wystarczy, że podasz swoje imię, nazwisko, swojego e-maila, oczywiście hasło trzeba swoje jakieś założyć i na dole przy rejestracji jest coś takiego jak odbierz prezent urodzinowy, czy dodatkowy, coś takiego. Wchodzisz w to, tam właśnie podajesz te swoje datę urodzin i dajesz załóż konto. I z automatu dostajesz tam czterdzieści bodajże kryształów, zaraz zobaczę, dwadzieścia dwa kryształy, tutaj widoczne. I suma może nie jest na początku duża, ale jeśli tą aplikację podzielicie się nią informacją, dacie linka znajomemu, maksymalnie dziesięć poleceń dziennie możesz wykonać, czyli możesz zarobić na tym osiemdziesiąt cztery złote dziennie, wysyłając dziesięciu osobom, powiedzmy znajomym, rodzinom, swojemu małżonkowi, dziewczynie, chłopakowi, komukolwiek. Ta osoba się zarejestruje, wykona same czynności co ty i ty dostajesz za to prowizję. Jeśli osoba zrobi jeszcze jakieś zakupy dodatkowo, to dostaniesz więcej tego bonusu. Tylko jedna ważna sprawa, tam jest wszystko oczywiście opisane w aplikacji. Te kryształy mają jakąś swoją y, datację, a co najważniejsze, możesz sobie zlecić wypłatę na PayPal już praktycznie od razu. I w pierwszym momencie, jak już dostaniesz za samą rejestrację, już możesz sobie na swojego PayPala przesłać i nie ma problemu. Jeśli chcesz polecać, zarabiać oczywiście z tego tytułu więcej, także jak najbardziej możesz przetestować swojemu komuś krewnemu, bliskiemu, proszę zarejestruj się z mojego linka, sprawdź, czy to działa, przekonaj się. Ja po pięciu minutach już miałem na swoim koncie, przed chwilą tutaj tak pokazałem, dostałem, także jak najbardziej jestem zadowolony. Chcesz w to wejść, zapraszam. I tyle ode mnie, to było takie szybkie info i czas, że tak powiem, <clears throat> tutaj ma duże znaczenie, gdyż ten termin na wykorzystanie jest około dwudziestu czterech godzin, także jak zaczynasz działać, działaj szybko, zrób to, wykorzystaj, nie przegapiaj okazji. Także to tyle ode mnie, pozdrawiam cię ciepło, cześć!
Five more hours, we're just getting started.